Cześć, strony Karton J P, to jest mapa od widza, na której nie wiem, dlaczego mam takie duże lagi. A to nieważne, subskrybuj Kartona, zostaw like, oglądaj filmy. O, tutaj jest twórca y, mapki. To jest to samo i zasady. Nie cheatuj, graj na survival, graj na peaceful, wykonaj wszystkie poziomy, na końcu wysadź mapę, nie pominaj poziomów, tak. Jeśli widzicie ten... Dobra, nieważne. Ale tylko wam powiem, że jeśli mapa jest tak... Mam to wziąć? Nie wiem, wezmę to. Czekaj. Cię. Naprawdę to tak muszę... Dobra. Wam powiem od razu przy okazji, że jak wysłacie mapę i ona jest za krótka, to wam powiem, że ja jej po prostu nie wrzucę na kanał. Więc nie róbcie mi za krótkich mapek. Jeśli mapa będzie za krótka, to po prostu już od teraz jest taka zasada, że jak będzie za krótka mapa, to ja jej po prostu nie wyślę na kanał. Więc no. Jeśli chcecie mi wysłać mapkę, to nie róbcie za krótkiej mapki. Nie wiem, czy mam to wziąć, ale wezmę. Chyba piszę ważna rzecz w skrzynce, tak mi się wydaje. Łapka w górę. Nie, nie będę tych łapek w górę zbierał. A co to jest? Aha! Dobra, subskrypcje, łapki w górę. A co to jest? Aha. Dobra, nie, <laughs> nie chcę mi się tego zbierać. Jeny. Nie chcę mi się tego zbierać. Start, start, dobra, idę tutaj. O, bez różnicy widzę. Zrób ciasto. A, chyba... No, tutaj chyba jest nawet przepis pokazany w sumie. Chyba twórca wie, że gram na Classic. Jeśli ktoś nie wie, to wam powiem, że w ustawieniach, jak ustawicie Classic, to wtedy macie taki ten. Że tak wygląda... No jak na P C, nie? Chyba tak się ustawia, nie? Jak nie, to zaraz to zmienimy, nie? O, dobra, tak się robi ciasto. Spoko. Wiaderka też weźmiemy. I... Nie otwieram. Tu wrzuć ciasto. Ale wrzuć, czyli tak, nie? Co? No ej! Ale... Jak wrzucę to tam, to... Czy nie, to się otworzyło i zamknęło? Jeny! No ej! Tylko... Dobra, zaryzykuję. A, <laughs> <laughs> Um, dobra. Niech będzie. Zaryzykowałem. I co? <laughs> Ale fajny pomysł, bardzo fajny pomysł. Dobra. Z tego powodu, że to się nie chce otwierać, że dałem czas, to się otworzyło i zamknęło, muszę to rozwalić łapką. Więc rozwalę to po prostu łapką. Ale mam już diaksowy set, więc... A i tak gram w sobie na peaceful, więc raczej nic nie powinno mnie zabić. No chyba nie powinno mnie zabić. No według mnie to jest błąd mapy, nie? No, no trudno. Muszę to rozwalić. I okej. No i tak mówię, no mapy za krótkie to po prostu je nie wrzucę na kanał, nie? Bo, bo tak nie może być, że wy sobie zrobicie krótką mapę. Czy z neta weźmiecie krótką mapę, bo tak ostatnio też było. Znajdź przycisk. Jeny. No. Mm. Znalazłem, tam jest przycisk. Chyba. Nie wiem, tylko nie widzę. O. Ciekawe. Tam nic nie ma, ale tam jest przycisk, nie? A tam nie dosięgam, czy tam na pe... Mm. Przepraszam za to, że to cizuję, ale mi się wydaje, że tam jest przycisk, a to, to nie mogę kliknąć. No ale... Mm. Dobra, tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma, nie ma chyba. Chyba, że jest, tylko ja tego nie widzę. Tak też może być. Tylko ja tutaj w ogóle przycisku nie mogę znaleźć. Mm. Nie mogę przycisku znaleźć. Przepraszam, ale... Czy przycisku dźwigni... Przycisku, nie? Nie mogę znaleźć. Nie wiem, jeden kliknąłem. Ale, no, ale... Mówiłem coś. Mówiłem coś, że tego nie będę robił i tego nie róbcie. Jeny. Mówiłem tak. Chyba to była ta komenda, nie? Nie wiem, czy to była ta komenda. Chyba tak.
Diamont, to na dole. To wszystko pisze i to w sumie też jest fajne, wtedy to, to podpowiada fajnie. Pi. Co, ja coś źle wpisałem? Aha, no. No ale tak można na jakimś serwerze, czy grać z jakimiś znajomymi, czy coś, to można tak fajnie to zrobić. Parkurek. Parkurki są spoko. Mogę tak tam od razu? Nie wiem, czy mogę. Chyba nie mogę. Chyba nie. O jeny, spadłem z płotka. Dobra, na, na razie to wygląda na... Oje. Oj. Ech, e, mm, mm. <laughs> Śmieszne. Bardzo zabawne. Dobrze, dobrze, że mam diaksowy set. Czekajcie chwilę. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk. No nie! Nieważne. Nie przejmujemy się. Gramy od nowa. Nie ma żadnego problemu. Tylko bar... Aha, bo wtedy tak, bo oje, oje. Mm. No bez PowerPointów nie dam rady tego przejść. Bez PowerPointów widzę, że tego nie dam rady przejść. Czy to a to da, to jest easy tutaj. No właśnie, to jest tutaj easy, więc niepotrzebnie sobie tutaj przed chwilą utrudniłem. Dobra, jestem. Dobra, tutaj spawn point. Tutaj serdeczny... Albo jeszcze nie. Tam jeszcze. Tutaj. I tutaj serdeczny spawn point. Spawn point. Okej. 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 Nie! Jezu. Okej. I okej. No to tutaj to jest, to jest easy, nie? Tam to było trudniejsze. Tutaj to jest easy. To jest easy. Tutaj to jest na razie easy, ale, ale to jest pod... Dobra, przeszłem to. Taka jest prawda. Strzelanie do celu. Chyba bym umarł, jakbym nie miał tej zbroi diaksowej, ale nie wiem. Dobra, mam strzały. Aha, gdzie on? Aha. Oni nie róbcie tak. Nie róbcie tak, jestem słaby w strzelaniu w łuku. O! A to nie zmienił faktu, że jestem słaby. Po prostu mi ślepej kurze trafiło się ziarno. O! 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 Udaje mi się coś. Ale tak raz bym strzelił, by trafiło jedny. Było fajne. A tutaj to trzeba dobrze trafić.
Jest! Udało się. Zasubskrybuj kartona. Sub dla kartona, koniec mapy. No okej, no to... No to wpisuję tutaj gamę mode zero i zobaczymy sobie mapę. Gamę mode. Jakie zero jeden. Trzeba tutaj wszystko wysadzić. Tutaj wysadzić wszystko. Tutaj, tutaj musi wszystko, tutaj wszystko musi, wszystko musi pójść z gruzem, nie? No, zostawcie łapkę w górę i cześć. Dobra, nie będę wysadzał całej mapy, nie chce mi się. Po prostu wysadzę tę końcówkę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Fajnie, jakby ktoś zrobił mapkę, gdzie by było wszędzie położone T N T, ale tak, żeby gracz nie widział. Pod koniec mapy była wajcha, którą tylko się naciśnie, pyk i cała mapa wybucha. To było dosyć według mnie fajne. Więc jeśli ktoś by mógł coś takiego zrobić, to polecam. Fajnie by to wyglądało bardzo. Bardzo szczęśliwy, jakby ktoś tak, coś takiego zrobił. Dobra, no to ja kończę ten odcinek. Y... No i cześć.